Wielu właścicieli małych firm, freelancerów i sprzedawców zmaga się z tym samym problemem. Mimo tego, że ich produkt jest świetny i naprawdę rozwiązuje problemy ich klientów, to ich klienci nie czują do niego entuzjazmu. Bez iskry emocji sprzedaż tak naprawdę grzęźnie. Klient niby słucha, kiwa głową, a na koniec zamiast powiedzieć tak, wchodzę w to, to przeciąga decyzję na później i mówi dobra, wyślij mi pan ofertę, a ja się nad tym jeszcze zastanowię. I problem w tym, że sam świetny produkt tak naprawdę nie wystarczy, bo potrzebna jest jeszcze porywająca prezentacja. I teraz możemy się zastanowić, co wpływa na to, że klient nie czuje entuzjazmu. Może być tak, że w Twojej prezentacji produktu po pierwsze nie skupiasz się wystarczająco na potrzebach swojego klienta. Może dajesz zbyt dużo liczb, zbyt dużo samych faktów, funkcji, opisu tego, czym w ogóle jest Twój produkt albo jaką Wy jesteście świetną firmą, zamiast skupić się na emocjach. I rezultat jest taki, że klient po prostu nie czuje tego czegoś. A to jest frustrujące, bo przecież wiemy, jak bardzo nasz produkt może pomóc naszym <laughs> klientom, a oni nie czują do niego tej samej ekscytacji. I to jest problem. Ale teraz dobra wiadomość, bo entuzjazm można wzbudzić. To jest umiejętność, której można się nauczyć. Wyobraź sobie, że każdy klient reaguje na Twoją prezentację produktu z entuzjazmem, z błyskiem w oku i nie może się doczekać, żeby skorzystać z Twojego produktu. Taki klient nie tylko chętnie kupuje, ale także poleca Ciebie innym z prawdziwą pasją. Masz takich klientów? Jeżeli jeszcze nie i brzmi to dla Ciebie trochę jak bajka, to jest to realna szansa, kiedy zastosujesz odpowiednie podejście.